Zapnę może, co? Nie, dobra. Cześć, witajcie! Przybywam do Was z szybkim przepisem i pysznym na danie, które przygotujecie z ziemniaków, które Wam zostały na przykład z wczorajszego obiadu. Będą to kopytka z kiełbaską, hiszpańską kiełbaską chorizo, delikatnie ostrą, czerwoną fasolą, sosem z harisy i sałatką z selera i jabłka. Bierzemy się do roboty. Więc ziemniaki, które ugotowane były na przykład wczoraj. Ziemniaki możemy użyć, które ugotowaliśmy sobie specjalnie na kopytka, albo użyć takich, które zostały nam z wczorajszego obiadu. Takie też będą idealne. Przeciskamy je przez praskę albo gnieciemy porządnie. Taki sprzęt zdecydowanie ułatwia nam to zadanie. Bierzemy sobie ziemniaki, przyklepujemy w misce, żeby było porówno. I teraz dzielimy sobie to na cztery części. Bierzemy sobie 1/4 tego, co tutaj mieliśmy, przekładamy na bok i 1/4 zasypujemy sobie mąką. Dodajemy troszkę soli. Dodajemy sobie... <laughs> Tego nie grajcie, bo wydać ciamajdę jakąś. Dodajemy sobie teraz jedno jajko. No i ugniatamy. Całe łapy brudne, a trzeba troszkę posypać mąki. Nie szkodzi. Przełożymy sobie to ciasto tutaj na wysypaną mąką blaszkę. I teraz podzielimy je sobie na cztery części. Potrzebujemy uformować sobie taki podłużny wałek. I teraz robimy po prostu tak. Teraz wrzucamy nasze kopytka do wrzącej wody. Ona musi być mocno zagotowana, bulgotać. Czekamy, aż te kopytka wypłyną i wtedy czekamy około 1 minuty. Dobra, nasze kopytka są już gotowe, już wypłynęły na wierzch. Teraz musimy je wyłowić. Kiełbaska chorizo, ostra, więc kroimy ją sobie w plasterki. Ok. Wyciągamy patelnię. Dużą patelnię, będzie się tu dużo działo. Olej. Kiełbaska chorizo pokrojona. Teraz cebula. Około 1/4 cebuli. Albo nawet połówkę możemy użyć. Ząbek czosnku. Kiełbaska. Musimy sobie ją mocno przysmażyć. A teraz w blenderze przygotujemy sobie sos. Passata pomidorowa. Ląduje tutaj. Harissa. Harissa jest to pasta z papryki, z ostrej papryki. Dodamy sobie troszkę bazylii, troszkę szczypiorku, sól Pieprz, który gdzieś zgubiłem. Jest. Troszkę oleju i sok z połówki cytryny. I blendujemy. Co jest? Cebula ląduje na patelnię razem z czosnkiem. Szklimy wszystko ładnie. Dobra, teraz zrobimy sobie szybką sałatkę. Co to? Seler. O. Ok, teraz zetrzymy sobie ten seler. Mam nadzieję, że dobra strona. Teraz jabłko. To już możemy. Ok, tutaj dodajemy sobie troszkę, kilka kropel soku z cytryny. Oliwa. Na patelnię leci teraz fasolka czerwona. Do naszej sałatki sól, pieprz. Dodajemy teraz kopytka. Dodajemy trochę naszego sosu i wydajemy. Moi drodzy, fajny pomysł na kopytka, nowy sposób na kopytka, takiego chyba jeszcze nie znaliście. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten przepis, spróbujecie go i dacie mi znać, czy Wam smakował. Zachęcam Was do zrobienia tego dania i koniecznie wysyłajcie mi wtedy zdjęcia. Do zobaczenia!